Dzień dobry, ja jestem Szczysław. Nie, przepraszam. Ja jestem miszykiszka, a to jest Battlefield Heroes. Czyli kolejny film o niczym, a w związku z tym, że tak poważne tematy będziemy poruszać, tak poważny gameplay w tle, czyli Battlefield Heroes. Tak, a będziemy poruszać temat gorący, czyli wczorajszej zapowiedzi nowej konsoli Xbox One. No i porównanie oczywiście do PlayStation 4. Czym się będą różniły konsole? Szczerze powiedziawszy, no nie bardzo się będą różniły. <clears throat> Obie będą miały ośmiordzeniowe procesory. Obie ze stajni AMD, czyli co niespodzianek nie będzie. Architektura będzie bardzo podobna. I będzie to x86. Wow, aleśmy technologicznie zrobili krok do tyłu. No ale nieważne. Podobno programistom łatwiej się będzie programowało x86, oczywiście będzie łatwiej się robiło konwersję, w związku z czym trzeba przypuszczać, że jakość powinna pójść do góry. Oczywiście jak znamy życie, ta jakość nie pójdzie do góry i dalej będzie do dupy. A programiści dalej się będą tłumaczyć, że skomplikowana architektura nie pozwala nam na zrobienie tego czy tamtego. No ale dobra, wracając do specyfikacji i różnic. No, PlayStation 4 otrzyma 8 GB pamięci GDDR5, a Xbox One tylko 8 GB DDR3. Czy będzie duża różnica? Nie, różnica będzie znikoma, o ile będzie w ogóle widoczna gdziekolwiek. Dlatego, że architektura GDDR5 jest zupełnie różna od DDR3, a projekt finalny, czyli albo inaczej, to co dostaniemy w pudełku, na tym nie będzie widać różnicy w prędkości. I nie dajcie się ogłupić, że GDDR5 jest dużo, dużo szybsze od DDR3. Jakby tak było i nie byłoby tych pewnych <clears throat> literek napisanych małym drukiem gdzieś tam z tyłu, to w PC-tach siedziałyby pamięci GDDR5, a nie DDR3. No ale dobra, lećmy dalej. Co jeszcze nam pokazali? Pokazali nam, że będzie Call of Duty Ghosts i że będzie nowy silnik, że będzie wyglądało zajebiście. Jak będzie wyglądało, to oczywiście się dowiemy po premierze.
Ale nie liczcie na szał. Trailer to tylko trailer, ale jest ważniejsza informacja i to jest najważniejsza informacja w tym filmie. Znamy datę premiery Battlefield 4. To jest 29 października, czyli tak jak przewidziałem. A co się z tym wiąże? Skoro premiera jest 29 października, to co jest wcześniej? Wrzesień! Tak, a co będzie we wrześniu? We wrześniu będzie beta i wszyscy ci, którzy mają premium Battlefielda 3 i inne, bądź też zakupili, spreorderowali Battlefielda 4, będą mieli dostęp do bety, czyli co, we wrześniu gramy w betę. No, to jest bardzo pozytywna wiadomość. No a cóż, już niedługo na E3 zobaczymy zajawkę z multiplayera. Niektórzy twierdzą, że będzie to Battlefield 3.1 albo Battlefield 3,5. No a jak będzie, zobaczymy. Ja póki co powstrzymuję się od komentarza, chociaż w zasadzie mógłbym to skomentować, bo to jest film o niczym, ale nie będę komentował, bo a jak wiadomo, do filmu o niczym wkłada się wszystko. I tym oto optymistycznym akcentem, znaczy no może nie wszystko, może niektórzy przesadzają i nie powinni wszystkiego wkładać, ale to już jest temat na kolejny film o niczym. I tymczasem zwycięstwo, a ja jak zwykle żegnam się z wami. I cóż, do zobaczenia na polu bitwy. Jeszcze tablica wyników. No, adios, muchachos.